My name is Tomasz watching us on our channel.
Nazywam się Tomasz Nieć i bardzo mi miło, że oglądacie nasz kanał.
Today, my online guest uh,
Dziś moim gościem online jest Amit Joshi, profesor sztucznej inteligencji, analityki i strategii marketingowej, dyrektor Digital Excellence Diploma w Institute for Management Development w Lozannie.
of Artificial Intelligence, Analytics and Marketing Strategy, Director of Digital Excellence Diploma at Institute for Management Development.
Dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia.
Thank you for Professor.
Thank you very much for inviting me.
Dziękuję za zaproszenie.
According to A I is going to be main technological trend uh, this year.
Zgodnie z informacjami napływającymi od biznesu, A I będzie głównym trendem technologicznym w tym roku.
Do you agree with
Czy zgadza się pan z taką opinią?
I actually do. I do think this is going to be a big thing for this year.
Rzeczywiście również uważam, że to będzie w tym roku naprawdę wielka rzecz, a główną przyczyną, dla której tak się stanie, jest, jak sądzę, generatywna sztuczna inteligencja, narzędzia takie jak ChatGPT, który ma raptem rok.
And the key reason why I think that's going to happen is, of course, generative A I, you know, tools like ChatGPT, which are about one year old. But what these tools have done is that they have given everybody access to A I.
Ale co zrobiły te narzędzia, to dały dostęp do sztucznej inteligencji każdemu.
You know, so our, our, our children who are in school also now have the same access to A I that top level executives in big companies have.
Nasze dzieci w szkołach mają teraz taki sam dostęp do A I jak kadra kierownicza najwyższego szczebla w dużych firmach.
And this is a very, very powerful A I.
I jest to bardzo potężna sztuczna inteligencja.
So I really do think it's going to impact businesses in a big way in this year.
Dlatego myślę, że to wpłynie znacząco na firmy w tym roku.
But how does it uh, impact transformation actually?
W jaki sposób?
So let's think of it this way, right? I mean, artificial intelligence is this incredibly powerful tool.
Pomyślmy o tym tak. A I to bardzo potężne narzędzie.
It can, it's an incredibly powerful tool that can help us become more efficient and more creative and do lots of things.
Narzędzie, które pomoże nam stać się bardziej wydajnymi, bardziej kreatywnymi i pozwoli zrobić wiele rzeczy.
Now, till about one year ago, A I was always available, but it was only available if you knew how to do programming, right?
Sztuczna inteligencja była zawsze dostępna, ale tylko dla osób, które potrafiły programować.
Basically, you needed to do some programming, you needed to have some technical skills to use A I.
Krótko mówiąc, potrzebne były pewne umiejętności techniczne z zakresu programowania, by jej używać.
But now, with generative A I, with large language models, things like ChatGPT or Gemini from Google, this thing has become democratized.
Dziś dzięki generatywnej sztucznej inteligencji, rozbudowanym modelom językowym, programom takim jak ChatGPT lub Gemini z Google, sztuczna inteligencja stała się demokratyczna.
So the only thing that you need is an internet connection.
Jedyna rzecz, której potrzebujesz, to połączenie z internetem.
You know, so think of it this way, right? I mean, A I used to be available basically to maybe a few million people in the world, you know, people who were good at programming.
Pomyślmy o tym w ten sposób. A I była zasadniczo dostępna być może dla kilku milionów ludzi na całym świecie, którzy potrafili programować, a pewnego pięknego dnia stała się dostępna dla pięciu miliardów ludzi.
Now, one fine day, suddenly it is available to five billion people in the world. If you have an internet connection, it doesn't matter if you're sitting in Katowice or you're sitting in Kenya, right?
Jeśli masz internetowe łącze, to nie ma znaczenia, czy siedzisz w Katowicach, czy też w Kenii, możesz być w środku lasu, ale jeśli wciąż masz internet, to masz dostęp do najpotężniejszej sztucznej inteligencji jak dotąd stworzonej.
You could be in the middle of the forest, uh, you still have access with the internet to the most powerful A I ever created.
To ma ogromny wpływ na biznes.
And this has immense implications for business.
But some experts I talked to,
Eksperci, z którymi rozmawiałem, podkreślają, że generatywna A I wpływa na biznes, bo na przykład pomaga w obsłudze klientów.
generative A I impacts business because it helps in service, for example. But how else uh, can it help?
Jaki ma jeszcze wpływ?
So I, I personally feel it is going to help every stage of the company, right?
Osobiście uważam, że może pomóc na każdym poziomie przedsiębiorstwa.
Let's think about customer service. Obviously, dealing with customers, it is fantastic.
Pomyślmy o obsłudze klientów. Oczywiście, że radzenie sobie z klientami jest fantastyczne.
Multiple languages, including Polish, it is very good.
To bardzo dobra obsługa wielojęzykowa, także po polsku.
But think about creating new products, right? This thing, for the first time, we have an A I that can create things which don't actually exist, right?
Ale pomyślmy też o tworzeniu nowych produktów. A I po raz pierwszy może kreować rzeczy, które w rzeczywistości jeszcze nie istnieją.
So it is not just taking things that already exist and showing us, it is creating things that don't exist.
To nie tylko wzięcie przedmiotów, które już są i ich pokazanie, ale właśnie kreowanie tych, które nie istnieją.
So we are already talking about different designs for products. We are already talking about new kinds of medicines.
Mówimy zatem o projektach różnych produktów, mówimy o nowych rodzajach lekarstw, mówimy o nowych materiałach różnego rodzaju, które mają mniejszy ślad węglowy, są lżejsze, bardziej wydajne.
We are already talking about different kinds of materials which have less carbon emission, lighter weight, are more efficient, those kinds of things.
I pamiętajmy, to tylko rok, odkąd jej używamy.
And remember, it's only one year since we are using this.
Wyobraźmy sobie, co będziemy mogli zrobić w następnych dziesięciu latach.
Imagine what we can do in another ten years.
But you, are, you sound optimistic.
Brzmi pan bardzo optymistycznie, ale czy to jest tylko pozytywny wpływ, czy też widzi pan zagrożenia?
There are
Jeśli tak, to jakie?
dangerous risks. What are they?
So look, look, I think I am net positive.
Zasadniczo jestem nastawiony pozytywnie.
I think overall it's going to be positive, but we have to be careful.
Ogólnie to wszystko jest pozytywne, ale musimy być ostrożni.
I mean, look, we human beings, we have a, a reputation for taking good inventions and doing, uh, stupid things with them, right?
My jako ludzkość mamy skłonność do wykorzystywania dobrych wynalazków i robienia z nimi głupich rzeczy, prawda?
I mean, uh, a lot of the inventions which were invented for very positive things, we have managed to turn them into relatively negative things, weapons and this, like the something like this.
Mam na myśli to, że wiele wynalazków powstało z dobrą intencją, ale sprawiliśmy, że zamieniły się w złe rzeczy, na przykład w broń.
I think that we need to be very careful in regulating this because it's a powerful tool.
Myślę, że powinniśmy być bardzo ostrożni z regulowaniem sztucznej inteligencji, bo to potężne narzędzie.
There are definitely scope for, uh, uh, bad usage.
Są obszary, w których zdecydowanie można zauważyć zagrożenie związane z niewłaściwym użyciem, na przykład deepfake, wpływ na media społecznościowe, fake news, co jest już dużym problemem.
For example, deep fakes and, uh, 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 so social media influencing, those kinds of things, fake news, it's already a big problem.
Ale ogólnie bardzo wierzę w to, że zakres pozytywny powinien być większy niż negatywny.
But overall, I strongly believe that the scope for positive, I think, should be more than the scope for negative, which is why I am optimistic.
Dlatego też jestem optymistycznie nastawiony wobec A I.
That's the place where uh, some
Dotarliśmy zatem do miejsca, gdzie pojawia się nieco podstępne pytanie, czy zatem sztuczna inteligencja jest w rzeczywistości inteligentna, a może nie jest?
seems that artificial actually intelligent, wise. Is it?
I don't believe so, right? This is still, this it, it appears incredibly smart, right?
Nie wierzę w to. Wydaje się niesamowicie bystra, zadajesz pytanie albo prosisz o napisanie wiersza i pisze wiersz w dowolnym języku, a jeśli nie znasz języka, możesz go zmienić z polskiego na chiński tak po prostu.
You ask it a question, you ask it to write a poem, and it can write a poem in any language, even if you don't know the language. Uh, you can convert things from Polish to Chinese, just like this.
To niesamowite.
It's incredible. However, let us understand, at the end of the day, this is simply following instructions that we have given it, right?
Jednakowoż musimy zrozumieć, sztuczna inteligencja po prostu podąża za instrukcjami, jakie otrzymała. To wciąż jest komputer, to wciąż algorytm, który rozwinęli ludzie.
This is still a computer. This is still an algorithm inside that human beings have developed.
Faktycznie algorytm opiera się na ogromnej liczbie danych, używa niesamowitej mocy obliczeniowej, ale na koniec dnia to wciąż coś, co robi tylko to, co mu powiemy.
Now, this algorithm is based on incredible amount of data, uses incredible amount of computing power. But at the end of the day, this is still something we are telling it to do. There have been no signs that I have seen or experts have seen of it really understanding like humans do, like really, really learning the way humans do.
Nie ma żadnych znaków, które ja albo inni eksperci możemy dostrzec, że sztuczna inteligencja oferuje prawdziwe rozumowanie na sposób ludzki czy uczenie się na sposób ludzki. To bardzo potężny system, ale nie sądzę, żeby był inteligentny w sposób, w jaki inteligentni są ludzie.
This is a very, very powerful system, but I do not think it is intelligent the same way that humans are intelligent.
So how about All these things they say about self-training, for example, how A I actually uses uh, all the knowledge.
Co zatem z tymi wszystkimi tematami, jak samotrenowanie, jak sposoby, w jakie A I wykorzystuje wiedzę?
Uh, when you use ChatGPT, it seems to be smart, it seems to be nice to people.
Gdy używamy czata G P T, wydaje się mądry, miły dla ludzi. Wielu ludzi powie, to tylko komputer, ale inni uważają, tak, to jest to, na taką inteligencję czekamy.
Um, so many people can think it's just computer, but some of them will say, yeah, it's it, this is it. I was waiting for such an intelligence. So,
So let, let me give you an example, right? So uh, if, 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 if you if, if, if you go into ChatGPT, and people have actually tested this, you, you can ask, uh, who what is the name of the mother of Tom Cruise, you know, the famous actor Tom Cruise.
Pozwól, że dam przykład, który był już sprawdzony. Jeśli korzystasz z czata G P T, możesz zapytać o matkę znanego aktora Toma Cruise'a. Czat G P T natychmiast odpowie, matką Toma Cruise'a jest Mary Lee Pfeiffer.
And ChatGPT will tell you right away that the mother of Tom Cruise is, I think her name is Mary something, right?
Jeśli zaraz potem zapytasz, kim jest syn Mary Lee Pfeiffer, czat G P T powie, nie wiem, nie mam pojęcia.
So Tom Cruise's mother is Mary something like something or the other. And immediately after that, you ask it, who is Mary something son? And ChatGPT will say, I don't know. I have no idea. Now think about it. A two-year-old child, if you tell him that, hey, Tom Cruise's mother is Mary, who is Mary's son?
Pomyślmy, jeśli dwuletniemu dziecku powiesz, że matką Toma jest Mary, a później zapytasz, kim jest syn Mary, wtedy dwuletnie dziecko powie, hej, to Tom Cruise, to oczywiste.
The two-year-old child will say, well, it's Tom Cruise. Eh? This is obvious. That's because this system is just doing a process.
To wynika z tego, że ten system po prostu wykonuje pewien proces, nie rozumiejąc tak naprawdę, że matka i dziecko to relacja.
It doesn't really understand that, you know, mother and child, it's a relationship.
Jeśli jedno jest matką, a drugie dzieckiem, to automatycznie znaczy, że drugie jest matką, a pierwsze dzieckiem.
If one is a mother and the other is a child, it automatically means the other is the mother and one is the child, right?
Ludzie to rozumieją, ale to rodzaj inteligencji, której sztuczna inteligencja nie ma.
Humans understand this. This is the kind of intelligence that this thing does not have.
Ciągle robi za to jedynie korelacje i matematyczne obliczenia.
It is still just doing correlations and it is still only doing mathematical calculations.
right, so, but you are not afraid of the moment when
A nie obawia się pan momentu, w którym komputery faktycznie zdadzą sobie sprawę, że to wszystko można po prostu połączyć?
realize uh, connected?
I am actually, actually, I'm not afraid of that. We have not seen any sign of that.
Faktycznie tego się nie obawiam, bo nie mamy żadnych sygnałów, które by na to wskazywały.
What I am afraid of is people like us, right?
Czego się obawiam, to zwykli ludzie, tacy jak my, korzystający w niewłaściwy sposób ze sztucznej inteligencji.
Human beings taking this and misusing it, right? Can I create a new crazy type of nuclear bomb that I can carry in my backpack?
Czy mogę stworzyć nowy, szalony rodzaj bomby atomowej, która zmieści się w plecaku?
This thing can help us theoretically do that, which scares me.
A I może nam w tym pomóc, co mnie przeraża.
Can I create a chemical weapon based on uh, the things I find in my house?
Czy mogę stworzyć broń chemiczną opartą o rzeczy, które mam w domu? I może w tym pomóc.
This thing can help us create that. And that to me is a bigger problem.
Dla mnie właśnie to jest większym problemem. To my, korzystający z tego narzędzia w niewłaściwy sposób, martwi mnie bardziej.
It is us misusing this tool that worries me more than the other way around.
All right, then, let's um, go back to the um, business part of uh, our conversation. Um, sectors of business will benefit most from the development of A I?
Wróćmy zatem do rozmowy o biznesie. Które branże skorzystają najbardziej na rozwoju sztucznej inteligencji w tym roku? Wspominał pan już o rozwoju medycyny, ale wydaje się, że możliwości jest więcej.
You said something about um, medical uh, developments, but it's supposed to be much more.
Yeah, I think medical is a huge one. Medical, pharma, those Kinds of things are gonna be big.
Sądzę, że rozwój medycyny będzie duży.
Like you mentioned, customer service will see a huge impact.
Tak jak wspomniałeś, także obsługa klienta będzie pod dużym wpływem A I.
I think right now, initially, the people, the companies and organizations and industries which are in the high-tech sector, they're going to start off seeing the impact right away.
Myślę, że teraz przemysł, firmy, organizacje, te, które działają w sektorze high-tech, będą odczuwały natychmiastowy wpływ sztucznej inteligencji.
The other ones, the more legacy, the relatively low-tech ones, it's gonna take some time for them to adjust to this and for it to happen.
Inne, relatywnie mniej związane z technologiami, będą potrzebowały nieco więcej czasu, by się dostosować i zobaczyć, co się dzieje.
But even then, sectors like media, entertainment, uh, I T, high-tech, I think you can, you will start seeing the impact on this almost immediately this year.
Ale nawet wtedy sektory takie jak media, rozrywka, I T i technologie będą ten wpływ odczuwać w tym roku niemal natychmiast.
But do you reckon, uh, is there any uh,
Czy jest zatem jakaś alternatywa dla rozwoju opartego o A I?
nowadays?
You know, honestly, I think, uh, you know, the genie is out of the bottle.
Szczerze powiedziawszy, myślę, że dżin wydostał się z butelki.
Now, you're not going to put the genie back inside the bottle.
Nie uda się go tam z powrotem zamknąć.
Huh? So this, I don't think there's an alternative.
Nie sądzę, by była jakaś alternatywa.
I think, uh, the companies, what they need to do now is rather than saying, I'm not going to do it, they need to say, look, this is here.
Myślę, że to, co powinny teraz robić firmy, zamiast mówić nie zamierzam z tego korzystać, to powiedzieć A I już tu jest, muszę jej używać, jak mogę jej najlepiej użyć?
I need to use it. How best can I use it? I think that is the best way forward.
Myślę, że to dobra droga.
Professor Amit Joshi, professor of Artificial Intelligence, Analytics and Marketing Strategy, Director of Digital Intelligence Diploma, I M D.
Profesor Amit Joshi, profesor sztucznej inteligencji, analityki i strategii marketingowej, dyrektor Digital Excellence Diploma w Institute for Management Development.
Thank you very much.
Dziękuję za rozmowę.
Thank you for accepting the
Thank you very much.
Dziękuję.
invitation for the interview. I would like to add Professor Joshi will be a panelist at Economical, Economic um, Congress in Katowice at the session by Queen Hedvig Academy.
Dodam jeszcze, że profesor Joshi będzie gościem Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach podczas sesji Queen Hedvig Academy. Kongres odbędzie się w maju. Zapraszamy do Katowic.
Uh, it's going to happen in May. Um, welcome you to Katowice.
Dziękuję za uwagę i pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału.
Thank you for watching us. Uh, please subscribe our channel.